Kamila Mijalska, grupa D jeden. Wolność słowa a dyskryminacja. Wolność słowa jest uważana za standard norm cywilizacyjnych i oznacza prawo do publicznego wyrażania własnych poglądów. Wolność słowa w Polsce po raz pierwszy potwierdzona została przez Kazimierza Wielkiego w tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku w tak zwanych Statutach Wiślickich. Wolność słowa gwarantują artykuły czternasty, dwudziesty piąty, czterdziesty dziewiąty, pięćdziesiąty trzeci oraz pięćdziesiąty trzeci oraz pięćdziesiąty czwarty Konstytucji Rzecz-, Rzeczypospolitej Polskiej. Są pewne warunki, które ograniczają wolność słowa. Na przykład w Polsce kodeks karny zabrania publicznego znieważania prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Przestępstwem mogą być też zniewaga i zniesławienie. Gdzie więc jest granica, która rozdziela wolność słowa od mowy nienawiści? Chciałabym poruszyć temat dyskryminacji osób nieheteronormatywnych. Mimo rozwoju świadomości społeczeństwa i coraz większej akte-, akceptacji społecznej, osoby o odmiennej orientacji seksualnej często spotykają się z obrażaniem, zastraszaniem czy przemocą fizyczną. Najważniejszą rzeczą, o której warto wspomnieć, to zapis konstytucji, który brzmi: Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. To znaczy, że nikt nie powinien musieć walczyć o swoje prawa, udowadniać, że jest równy innym i że orientacja seksualna to nie zboczenie, choroba, którą należy leczyć, ani świadomy wybór. Wpływ na nią ma wiele czynników genetycznych i biologicznych, także z życia płodowego. Niektóre miasta i samorządy chwalą się strefami wolnymi od L G B T. Jest to obszar w Polsce objęty uchwałą organu samorządu terytorialnego deklarującą, że jest to teren wolny od tak zwanej ideologii L G B T. Uważa się, że powstały one w reakcji na deklarację popierającą poszanowanie praw osób nieheteronormatywnych, podpisaną w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku przez prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Decyzja Trzaskowskiego wywołała krytykę ze strony partii rządzącej oraz środowisk konserwatywnych. Parlament Europejski stwierdził na ten temat: mimo iż nie polega na wprowadzeniu fizycznych barier, stanowi środek skrajnie dyskryminujący, który ogranicza przysługującą obywatelom Unii Europejskiej swobodę przemieszczania się. Zareagowała również Komisja Europejska, która wystosowała list do marszałków województwa lubelskiego, łódzkiego, małopolskiego, podkarpackiego i świętokrzyskiego w celu sprawdzenia, czy pieniądze z unijnej, z unijnej polityki spójności nie są wydawane z pogwałceniem europejskich przepisów. Z kolei komisarz Unii Europejskiej do spraw równości Helena Dalli poinformowała, że sześć polskich gmin, w których przyjęto uchwały o strefach wolnych od L G B T, nie dostanie europejskich funduszy na partnerstwo miast.
Wszyscy ludzie są równi wobec prawa i nie może być przyzwolenia na dyskryminację z uwagi na posiadane cechy, takie jak pochodzenie, płeć, wyznanie, poglądy polityczne, czy wreszcie orientację seksualną i tożsamość płciową. Dlaczego więc ludzie o odmiennej orientacji seksualnej muszą mierzyć się z dyskryminacją? Podręcznik psychologii stwierdza, że dyskryminacja pojawia się, gdy wskutek uprzedzeń członkowie jakiejś grupy społecznej są traktowani inaczej, choć sytuacja tego nie uzasadnia. Najczęściej jest to przemoc słowna, jednak dochodzi również do przemocy fizycznej. Prowadzi ona do obniżenia poczucia własnej wartości, potęguje uczucie zagrożenia, potęguje, potęguje uczucie zagrożenia, niejednokrotnie prowadząc do depresji i myśli samobójczych. Szczególnie istotny jest problem dyskryminacji wśród młodzieży, ponieważ młodzi ludzie, szykanowani i ośmieszani, często nie potrafią poradzić sobie z sytuacją i dochodzi do samobójstw lub aktów autodestrukcyjnych. Większość osób nieheteronormatywnych przejawia przynajmniej łagodne objawy depresji, a odsetek osób z poważnymi symptomami tej choroby jest ponad pięć razy większy niż w populacji ogólnej. Istotne są również wyniki raportu dotyczące, doty, dotyczącego sytuacji społecznej osób L G B T w Polsce, w którym wskazano związek pomiędzy pogorszeniem się zdrowia psychicznego a doświadczaniem przemocy fizycznej motywowanej nienawiścią, której nasilenie związane było z większym nasileniem symptomów depresji, częstszymi myślami samobójczymi, niższą samooceną i mniejszym zadowoleniem z życia u osób L G B T. Powstało wiele uregulowań międzynarodowych, które zapewniają obywatelom prawo do ochrony przed dyskryminacją. Przykładem tego jest artykuł drugi ustęp drugi Międzyna-, Międzynarodowego Paktu Praw Obywatelskich i Politycznych, który brzmi: Każde z państw stron zobowiązuje się przestrzegać i zapewnić wszystkim osobom, które znajdują się na jego terytorium i podlegają jego ru-, jurysdykcji, prawa uznane w niniejszym pakcie, bez względu na jakiekolwiek różnice, takie jak rasa, kolor skóry, płeć, język, religia, poglądy polityczne i inne, pochodzenie narodowe lub społeczne, sytuacja majątkowa, urodzenie lub jakiekolwiek inne okoliczności. Czy artykuł drugi ustęp drugi Międzynarodowego Paktu Praw Gospodarczych, Społecznych i Kulturalnych, który brzmi: Państwa, państwa strony niniejszego paktu zobowiązują się zagwarantować wykonywanie praw wymienionych w niniejszym pakcie bez żadnej dyskryminacji ze względu na rasę, kolor skóry, płeć, język, religię, poglądy polityczne lub inne, pochodzenie narodowe lub społeczne, sytuację majątkową, urodzenie lub jakiekolwiek inne okoliczności. Przepisy antydyskryminacyjne znalazły się także w, ar- w artykule czternastym Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Korzystanie z praw i wolności powinno być zapewnione bez dyskryminacji wynikającej z takich powodów jak płeć, rasa, kolor skóry, język, religia, przekonania polityczne i inne, pochodzenie narodowe lub społeczne, przynależność do mniejszości narodowej, majątek, urodzenie bądź z jakichkolwiek innych przyczyn.
Ze względu na powtarzające się przypadki naruszania praw człowieka z uwagi na orientację seksualną, w dwa tysiące piątym roku Parlament Europejski przyjął rozporządzenie potępiające homofobię i dyskryminację z tych właśnie powodów. Na problem dyskryminacji osób nieheteronormatywnych zwrócono też uwagę w dwa tysiące ósmym roku w trakcie obrad Zgromadzenia Ogólnego O N Z, gdzie przedstawiono oświadczenie przygotowane przez Francję i Holandię z poparciem sześćdziesięciu sześciu krajów z całego świata, w którym wzywano do całkowitej dekryminalizacji homoseksualizmu. Parlament Europejski polecił także Agencji Praw Podstawowych zbadanie sytuacji prawnej osób L G B T we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej. Wynikiem opracowanym przez agencję było stworzenie raportu uwzględniającego aspekt społeczny i prawny, i prawny osób L G B T. W dokumencie zwrócono uwagę na kierunki dyskryminacji, takie jak zmuszanie do życia w milczeniu i stawania się niewidzialnymi dla reszty społeczeństwa, brutalne ataki oraz dyskryminację w miejscu zamieszkania bądź wykonywania pracy zawodo-, zawodowej. Stworzono rekomendacje dla państw członkowskich Unii Europejskiej, których założeniem miało być przyczynienie się do podjęcia zdecydowanych kroków przeciw homofobii oraz dyskryminacji. Na uwagę zasługuje też zalecenie Rady Europy z dwa tysiące dziesiątego roku dotyczące konieczności podjęcia działań anty-, dotyczące konieczności podjęcia działań antydyskryminacyjnych w stosunku do mniejszości seksualnych w państwach członkowskich. W dokumencie stwierdzono, że z uwagi na trwającą przez wieki dyskryminację lesbijek, gejów, osób biseksualnych i transpłciowych konieczne jest podjęcie działań o charakterze szczególnym, których celem będzie zapewnienie przestrzegania praw człowieka. dwudziestego ósmego września dwa tysiące jedenastego roku Parlament Europejski przyjął rezolucję w sprawie praw człowieka, orientacji seksualnej i tożsamości płciowej w państwach członkowskich Organizacji Narodów Zjednoczonych. Podkreślił konieczność zapewnienia poszanowania praw człowieka i konieczność zaangażowania Unii Europejskiej w prace poświęcone poszanowaniu praw osób dyskryminowanych z uwagi na sytu-, na orientację seksualną. Wyraził także ubolewanie, że nie zawsze prawa człowieka, a zwłaszcza osób nieheteronormatywnych, są w Unii Europejskiej przestrzegane. Potępił przy tym fakt, że w niektórych krajach członkowskich homoseksualizm, biseksualizm i transseksualizm są traktowane jak choroby psychiczne, w związku z czym wezwał wszystkie państwa członkowskie do depsychiatryzacji procesu, jaki przechodzą osoby transseksualne i transgenderowe. Wezwał do pełnego wyeliminowania tych nierówności, podkreślając przy tym konieczność usunięcia zaburzeń tożsamości płciowej z listy zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania oraz potrzebę za-, zapewnienia nowej klasyfikacji wolnej od ich patologizowania.